Czy wasze dzieci lubią długie kąpiele? A może odwrotnie? Dzięki tej zabawce każda kąpiel może być dobrą zabawą, a nie przykrym obowiązkiem. Sprawdźmy to. Hejo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie żabę do robienia piany. Żaba wykonana jest z plastiku, zasilana jest z tyłu paluszkami AA, czyli tymi grubszymi. Z tyłu żabki znajdują się trzy przyssawki, dzięki którym będziecie mieli łatwiej przyczepić ją do kafelek łazienkowych, wanny czy też brodzika. Z przodu żabki znajduje się odpinany pojemniczek, do którego nalewacie 2/3 wody i 5 do 30 ml płynu, a po naciśnięciu tego żółtego przycisku będzie on wypuszczał bąbelki i przy tym grała muzyczka. I teraz zalety tej zabawki, czyli wygląd, który przemawia do dziecka, łatwość montażu, szybko można napełnić płyn z wodą, łatwa obsługa, jeden przycisk, proste mycie, czyli wypinamy pojemniczek i możemy śmiało go umyć. Niestety taka zabawka posiada także wady, czyli brak wodoodporności i dziecko szybko może zalać zabawkę. Jest zasilana bateriami, więc przy zetknięciu z wodą może nieść za sobą przykre konsekwencje. Łazienka to miejsce, gdzie wilgotność jest bardzo wysoka, więc mam wątpliwości co do trwałości tej zabawki. My naszą zabawkę kupiliśmy na Allegro za kwotę 27 zł, ale dokupiłem także do niej baterię od tego samego sprzedawcy i dlatego załapałem się na darmową wysyłkę. Allegro, duża rozbieżność cenowa, od 25 zł do 40. Cena na Empiku to 34,99. Hitcena 25,90. Eplaneta.pl 39,99, czyli bardzo drogo. Allegro tutaj wychodzi najkorzystniej i tam Was kieruję. Linki znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Jest to cudowny prezent dla dzieci, których rodzice chcą dodać więcej radości, zadowolenia i zabawy podczas codziennych kąpieli. No i tym miłym akcentem ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, by być na bieżąco z nowymi filmami, które będą pojawiać się w sobotę o godzinie 14. Tutaj macie Instagrama, tutaj Facebooka i ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia. Pa!